No i znowu się trafiły świece żarowe i chciałem dodać kilka słów takich uzupełniających do poprzednich moich filmów, shortów odnośnie odkręcania i sprawdzania świec żarowych. Jeżeli chodzi o odkręcanie, wiele komentarzy miałem o odkręcaniu na ciepłym silniku. Tak, oczywiście warto samochód nagrzać, jest na pewno łatwiej odkręcić, ale nie w każdym aucie da radę to zrobić, dlatego że niekiedy trzeba pół silnika rozebrać, żeby do tych świec żarowych się dostać, więc ten silnik i tak Wam ostygnie, więc wtedy W, oprócz tych sposobów, które pokazywałem, warto albo pobawić się indukcją, albo w moim przypadku ja walczyłem też za pomocą palnika tlen-acetylen, ale wymaga to zachowania warunków bezpieczeństwa, jest to niebezpieczna robota, warto mieć jakieś doświadczenie, nadzór. Jeżeli ktoś nie ma z tym doświadczenia, nie, nieraz nie warto ryzykować, bo można narobić bałaganu i o jakieś wypadki nie trudno. Jeżeli chodzi o sprawdzanie świec żarowych, pokazywałem za pomocą sprawdzania kontrolki, czyli masa do akumulatora i plusem sprawdzamy sobie, czy kontrolka nam się świeci, ale nie zawsze jest to miarodajne, dlatego że w przypadku tych świec kontrolka się paliła, a i tak trzy świece są niesprawne. Więc co robimy? Tak jak pokazywałem, sprawdzamy oporność miernikiem. Oporność między masą a zasilaniem. Jeżeli będą to oporności rzędu tam dziesięciu, dwudziestu, tak jak tu pięćdziesięciu ohmów, to ze świecami już może być problem. I co wtedy zrobić? Wtedy możemy sobie łopatologicznie już sprawdzić normalnie, mimo że świece, tak jak tu mają cztery i pół wolta, wiadomo, możecie je uszkodzić, ale jak już wiemy, że one są, że tak powiem, uszkodzone, bo mają słabą oporność, samochód słabo odpalał, tak jak w tym przypadku, to możemy pokusić się już najprostszą metodą, czyli dajemy nawet do dwunastowoltowego akumulatora masa, plusik i żarnik świecy powinien bardzo szybko po dotknięciu do plusa, bardzo szybko całością się szybko bardzo rozgrzewać. Jeżeli tylko zaczyna dymić, nie robi się czerwony, no to świeca jest uwalona. I tak jak w tym przypadku trzy świece nie działają, wiadomo, wymieniamy wszystkie, smarujemy oczywiście jakimś smarem y, zabezpieczającym, y, ceramicznym, ja to smaruję ceramicznym, można miedzianym, tak żeby, y, żeby to y, później się kiedyś dało odkręcić, żeby lepiej się wkręcało. No i oczywiście warto wymieniać komplety i warto do tych świec co i raz zajrzeć, żeby nie było, że świece nie były wymieniane dziesięć piętnaście lat i później jest problem z odkręceniem, z urwaną świecą.